Good morning, Mama.
Morning.
It's a bit windy, isn't it? But I thought it's not that bright today, but then look.
Look.
<laughs>
Oh no.
Oh, oh, what a shame.
Oh, it's a very, very grey day.
<laughs> Oh, oh, and there is no view of the sea at all.
No. No. Oh, wow.
<laughs> Oh, another day in paradise. Oh.
Oh my God.
<laughs> Are you ready? <laughs> Morning, zobaczcie, jak słońce świeci, po prostu oślepia. Chyba będziemy potrzebować okularów przeciwsłonecznych, żeby tutaj stać do Was mówić. W każdym razie rano wiało trochę, bo słyszałyśmy z Gabi tutaj mało co ten budynek nie urwał. Nie żartuję, ale wiało. Widać było ludzi idących z plaży, gdzie ubranie zdecydowanie latało, fruwało. Myślałyśmy z Gabi, że może ludzie wracają z wczorajszego festiwalu, który definitywnie było słychać, ale chyba nie. Dzisiaj plan jest taki, aby się trochę zrelaksować. Jest Dzień Mamy w Anglii, także my mamy to szczęście, że możemy świętować dwa razy. Ale jak na właśnie na złość, jak na Dzień Mamy, zostały przesunięte też zegarki, czyli spałyśmy godzinę krócej. Mamy śniadanie do jedenastej, możemy tam iść i będziemy się właśnie szykować, żeby teraz zjeść śniadanie i pójdziemy, zabierzemy Was na, na górę, bo my jest niespodzianka na górze, na, na, na rooftop i zobaczymy, może akurat uda nam się dzisiaj na Dzień Mamy skorzystać. Mamy fikowiec. Zobaczymy, co jest do jedzenia. E, jakieś tutaj szparagi białe, różne rodzaje szynek. To wygląda jak black pudding, czyli kaszanka. Mogę się mylić. Mm, jajka są, bekon, czyli coś po angielsku. Czekajcie, wrzucę wam tam kamerę, żeby było bliżej. O, quiche. Albo, no coś takiego. Tu na słodko mamy croissanty. Tu mamy stację z pieczywem. Co tutaj w środku? O, jajka. Na pewno ja będę miała jajka. Gabi tam już sobie robi też śniadanie pyszne. Tutaj mamy jaj, po raz kolejny jajka, warzywa. Nie wiem, co to jest. Może grzyby? Coś na słodko, wafle, owoce. Are you going for the fruits already, Mama? Are you going for the fruits?
Yes.
Very healthy. Mamy jeszcze jedną stronę, gdzie o, ta kanapka z łososiem, taka ta sałatka grecka mini. Wygląda bardzo fajnie. Różne rodzaje mleka. Ym, płatki oczywiście, coś do jedzenia. Nie wiem, co tutaj jest. O, gluten free, lactose free. O, to coś dla mnie. <laughs> Okej, to ja sobie to wezmę. Dobra.
Do wyciskarka do miodu i do kremu orzechowego. Są też naleśniki. Maszyna, która robi naleśniki. Hot pancakes. Ta-da! Where is it? What's happening here? Oh my god, Alex will absolutely love it. It's cooking now. And there is... Oh, I think it makes two.
That's okay. I'll have two more.
Yes.
We're gonna have at least two. Come on. They're tiny.
Come on. Almost there. Yay! I don't know why my camera is moving. Przyszła kolej na deser. Nie wiem, się... Mi jeszcze kawa. Uh, how was it? How was the breakfast? It was delicious.
Delicious.
The choice, absolutely amazing.
Delicious.
We had, as you saw, pancake machine.
Super nice. The fruits, pancakes.
Okay, but now, one of the attractions of the hotel that we're hoping to use today. Let's go.
Mm.
Okay. So this is the third floor now. There is a restaurant and <laughs> there is a gym as well.
Oh, in a bar.
Oh. So he said, this is the nice one.
Yes.
And this is a... Uh, <laughs>
Mm.
okay.
Oh,
It's beautiful, <laughs> Gabby. Oh.
so lovely place.
Um, shall we test water? <laughs> I was thinking the same. And apparently the pool is heated.
Oh yeah, it's nice.
Is it?
It's lovely.
Are we going to, are we doing it, Gabby?
Oh yeah. Oh.
Czemu jeszcze jest siłownia? Yes, okay, just the rules, yes. No? Oh.
Tomorrow, five in the morning.
And look, wellness.
Yes, there is a sauna.
Gabby. <gasps> Sauna. <laughs> Gabby, in all fairness, tomorrow morning, I know if we come early before breakfast, if you wake up. What you were saying, Gabby?
Happy Mother's Day!
Happy Mother's Day. This is so fantastic. Look at the plants as well. I love them. And the towels there.
Go, Mama. Test it.
Oh, it's so nice.
It's good. <laughs> I told you.
<laughs> It's nice.
It's lovely.
Oh, perfect. We're coming back. <laughs>
It's so, oh my God, look at this. Sorry, I'm kind of <laughs> happy mommy, happy Mother's Day. <laughs> Butterflies.
O, Sagrada Familia, tam widać, ale my idziemy teraz. Hello, thank you, hola.
Hola. Hola, hola. Buenos días.
So here we go, we are on the top floor and we've got infinity pool, <laughs> kind of. Oh wow. So you can at least see from this angle. And look at the sailing boats. Zobaczcie w ogóle, jaka jest fajna tutaj wszędzie architektura i każdy budynek jest inny, tam nawet ta fabryka, zobaczcie, nie wiem, czy to będzie słychać, bo trochę wieje. To jest budynek e, telefoniki.
See that bat? <laughs> See
Ooh, oh my god, the water is warm. Gabi, the water is warm.
Look at the name, baby.
Ciężkie życie, słuchajcie, hard life. <laughs> um, jesteśmy już gotowe na basen. Nie wiem, na który najpierw pójdziemy, chyba zaczniemy od tego na trzecim piętrze, a później się przeniesiemy na górę i będziemy wam nagrywać, żeby pokazać, jak, jak to się wakacjuje. A będziemy zwiedzać po południu, tak jak to zrobiliśmy wczoraj, w sumie to idealnie wyszło. <laughs> We are back. Oh, is it someone here? I, I keep forgetting the door is not open the wrong way. <laughs> Only for us, Mama.
It's a hard life. I don't know.
Happy, happy Mother's Day. This is going to be
Happy Mother's Day! The best present we could get. <laughs>
<laughs> without kids.
We're missing our babies.
Of course, we called them already twice.
We did we, twice. We had breakfast with them, sorry, <laughs> over the video call.
And we showed them the pool.
And then we said, sorry, <laughs> we're busy.
<laughs> Sorry, not sorry. No, <clears throat> no, we don't have that time for us at all. So mm, we need to do it more often.
Now it's lovely. Oh yeah, that's just the beginning.
Mm.
The beginnings. Get ready, ladies. You're gonna be watching loads of vlogs of this woman.
Learn from us. <laughs> Ciężko nam tu się żyje w tej Barcelonie bardzo z tymi widokami, ale postanowiliśmy zmienić pozycję, bo niewygodnie nam było tutaj. Żartuję. <laughs> I'm just saying that we are having very tough life and we decided to move to different pool because this one is, yes, let's do it.
You know. Because we can.
We can. <laughs> Very slippery floor, be careful.
Yeah.
Zobaczcie, jak biblioteka jest, tylko muzyka jest, ani tu. It's beautiful here.
Go, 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 yes.
E, dzień dobry bardzo. Jest, jest e, druga. No, it's one o'clock. I changed the time. Yes, no, it's two.
One o'clock, two o'clock.
It's two o'clock, oh dear.
Okay.
Two o'clock. And we are ready after the beautiful swimming. Idziemy na miasto. Okay, uh, Gabi, what are you wearing today?
Mm, I'm matching ladies, brown and pink trainers.
Yes. Uh, let's start from the trainers, pink and brown. Brown beautiful skirt with a lace, yes. Beautiful top and linen with pink shirt in the back.
Yes.
Beautiful. And the sunglasses, beautiful makeup and earrings.
Mm-hmm.
I'm wearing black, except trainers. Okay, just, just, but it's, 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 yes, perfect.
Beautiful. It's beautiful. Classy.
And I'm wearing silver. We are like opposites.
And in gold. Yes.
Cold girl and a warm girl. Yes, blondie and like with the brown hair girl.
That's it.
Alrighty.
Love it.
Today we're going to see, we're going to see it. You're going to recognize Barcelona from our video.
The architecture, you're gonna get it, all a bit of it.
Yes. Bye.
La.
<laughs> Dzisiaj jedziemy tutaj i właśnie zmieniłyśmy pociąg i czekamy na e, kolejny. My mieszkamy na żółtej linii, a teraz zmieniamy na fioletową. Woo! And apparently it's literally as soon as you get off the station. Let's see, let's see, let's see. The sun is shining. Um, hold on, let's turn around. Hopefully it's the right direction. Is it? Oh! <laughs> Oh, wow! Oh, <laughs> oh. Hold on, because I'm checking the girl from behind. Oh, wow. Let's come closer and enjoy. Nie wiem, czy słyszeliście, ale um, jest to budynek chyba jeden z najbardziej rozpoznawalnych właśnie w Barcelonie, który jest w budowie od stu trzydziestu lat, jeszcze nie jest ukończony, ale podobno mają go skończyć właśnie na rocznicę, jeśli się nie mylę, albo śmierci, albo urodzin Gaudiego. I spróbuj. Nie, nie udało nam się niestety znaleźć biletów, żeby wejść do środka. Nie pomyślałyśmy z Gabi wcześniej, niestety zostały wszystkie wykupione, ale pochodzimy naokoło, żeby zobaczyć i popodziwiać ten rzeczywiście naprawdę imponujący budynek. <laughs> A jak widzicie, budynek jest cały czas w renowacji i ilość szczegółów, która jest tutaj do zobaczenia, jest niesamowita. Jeszcze jako ciekawostka, w tym całym budynku jest bardzo mało kątów prostych. Jak widzicie, wszystko idzie, pnie się ku górze i bardzo mało też jest linii prostych. Wszystko jest pod kątem. Dlatego w sumie nawet wydaje się efekt, daje taki efekt e, like piramida. How would you describe it, Gabi? It looks like a, it's going to the Uh, heaven, you know, it's like climbing to the sky.
Yeah, yes, yeah, because it's climbing up, and you see the new part with the, the fruits in it.
Yes.
Look, and it's very, it's very different, but it's still.
Yes. It's a shame, yes, it's a shame we cannot... Uh,
But this part I find it very impressive when you're going here. Look, it feels that it's coming on you, right?
yes, yes.
This,
It's really three D. Let's. I don't know if I would come closer, we couldn't see it. It's, it's really nice. And it's a shame we missed the ticket because I would love to see it inside.
yeah, no, silly.
But we were too late.
We didn't appreciate that was so busy.
Yeah.
And I looked a week ago, it wasn't already.
Yes. Yes.
So, yeah.
We just tried buy the tickets. Próbowałyśmy z Gabi kupić nowe bilety, ale no nie ma szans, już nie było je kilka dni temu, Gabi też sprawdzała. I mówimy, że możliwe to jest powód, bo zobaczcie, no wszędzie są te żurawie. Um, I przyjedziemy zobaczyć, kiedy już będzie wszystko y, skończone.
Right.
Few more years to go.
It's fine.
Miałyśmy z Gabi iść, jechać autobusem, ale stwierdziliśmy, że idziemy piechotą i zaraz wam pokażemy, że znaleźliśmy centrum ogrodnicze z pięknymi kwiatami i wszędzie są strelicje.
Oh.
Oh. <gasps> The size of the leaves. Can you smell it, Gabi?
The daisies.
Yes, yes.
I love them.
Everything looks so nice when the sun is shining.
We're not in Italy, but here you go. Uh-uh.
But not as many, you know, as in Italy.
<laughs> No, and the oranges.
But yes, and the litter. Przed nami Casa Batlló. Proszę bardzo. Podobno wieczorem tu jest świetny show. What time did he say?
In the evening, yes.
Unfortunately, in the evening there is a light show, and he really recommended it. It's one of the best apparently out of all of the uh, Gaudi buildings, houses, and uh, facades, I suppose.
Houses, yeah.
And um, but unfortunately, again, the tickets were sold out, so we couldn't <laughs> we couldn't test it for you. But maybe next time. E, Właśnie przyjechałyśmy do kolejnej kasy, Casa Mila,
Casa Mila La Pedrera.
which means it's made of stone, isn't it?
Yes, and it was built for the Mila family, but the La Pedrera is stuck, the name is stuck to it because it's made of stone.
Yes, stone. So this is the second of the three famous Gaudi, Gaudi houses.
Gaudi houses.
Tomorrow we're going to see
One that's not so famous, they say, but it's uh, nice as well.
close. Yes. Spectacular as well. It's nice, isn't it? Really nice.
It's big. This one is much bigger.
And it's much bigger.
Yeah.
Yes. It's like in a corner. Really good. E, Teraz idziemy do miejsca, które nam... E, oh, hello, gorgeous! E, które nam poleciłyście. Jest to um, restauracja El Nacional.
El Nacional.
E, o, czekajcie, bo trochę wieje, nie wiem, czy będzie słychać. Zaczynam jeszcze raz, bo trochę wiało, teraz pewnie też znowu zacznie wiać. Um, whenever I start, it starts to uh, be really windy. Um, idziemy teraz do restauracji, która się nazywa El Nacional, e, którą mi pole nam polecałyście. I jest to um, podobno piękne miejsce nie tylko ze względu na architekturę w środku, ale też wybór jedzenia, bo możecie sobie, tam były dania rybne. Gabi, do you remember what else was there? There was a separate, oh, look, arcade.
It was uh, different type of, yes, and there.
So it's there. Yeah, I can see it. Okay, let's have a look.
It's just a, a different experience, like different.
Yes.
Oh, okay.
Here we go. Oh, I like. I like. Um, it's something like a food hall, czyli taka hala, gdzie możecie e, połączyć kuchnię z różnych krajów, e, różne style.
Nice.
Tam też jest podobno e, bar, można drinki sobie zamówić. E, ciekawe. Tu macie pokazane na zdjęciu. Witamy w gastronomicznym doświadczeniu. Otwarte trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Gabi tutaj nagrywa piękne kwiatki. It's beautiful. I think we need to take a photo in a minute. Maybe we leave. <gasps> Oh wow. How fantastic. Sorry. Oh wow. Wow.
Love the decor, I love the light, the lampshade.
Um. Tu jest rybna. Oh, hi guys. Oh wow.
Oh, yum.
Perfect. Ja wzięłam sobie ravioli, a Gabi tutaj już olejuje risotto z krewetkami i ze szparagami.
Mm-hmm.
Mhm. Teraz w drodze na sernik zerknęłyśmy jeszcze na budynek, który się nazywa, Gabi, what's the name? In, e,
<laughs> Palau de la Music, mu, no, Palau de Music Catalana. Música Catalana. Ah.
czyli coś takiego jak nasze angielskie Royal Albert Hall, czyli e, taka sala koncertowa, na której odbywają się, w której odbywają się przeróżne koncerty.
Mm-hmm.
W środku też jest podobno piękne, ale my niestety nie mamy też biletów, także nie idziemy. Ale tak wygląda z zewnątrz. Imponujący też budynek z pięknymi dekoracjami.
Palace.
Pałac taki. I'm not sure where we finished, but we are going to have the cheesecake that all of you recommended. Będziemy jadły teraz podobno najlepszy sernik i to dostałyśmy wiadomość od nie wiem ilu osób. Gabi mówiła, że wczoraj tędy przechodziliśmy, tak, yes, because you, I'm recognizing, yes, we've definitely been here, bo też podziwiałyśmy wszystkie kwiaty.
Yes. And we were showing the plants.
Yes. I tutaj na tej ulicy jest też gdzieś zaraz, yeah, because we were taking a photos of, tak, dokładnie. I tutaj jest właśnie ten sklep, się nazywa John Cake.
Uh, John cake.
O John Cake, o John Cake.
Mm-hmm.
Um, podobno są kolejki, ale to też jest podobno najlepszy.
You see, we took a video here.
Yes! Silly ass, you see? But we almost feel like home now. We can, we could, we could tell you all of the things, you know, what to do.
No, totally. Two, two locals.
Yes, kind of. It should be somewhere here. So, oh yes, there is a queue.
Very close.
Look, must be there.
Uh, oh my God.
No, hold the place for us.
Yes.
Okay, I will record then.
<laughs> Bye.
Aha. Jest kolejka. John Cake. We can have some croissants and a cheesecake. Mommy sad face, Gabi sad face, because we came, okay, nie było cheesecake, wyprzedały się. Um, to przyjechałyśmy do La Boqueria, Boqueria, Bu, La Bu, La Boqueria.
La Boqueria.
To jest takim marketem, gdzie jest mnóstwo różnego rodzaju jedzenia i słodkości, i przysmaki różne, ale niestety jest niedziela i jest zamknięty. Yes, the church is giving us a sound. We should go to church.
Oh, there is a lady there on the on the, on the banana.
Oh yes, I can.
<laughs>
Mm. Oh, chocolate. So we came here to make our feel better because honestly, the croissants has so much pistachio. It's delicious. Gabi, how is your little cookie? I don't know.
Alfajor.
Mm-hmm.
Delicious pistachio.
And nice as well.
Churros. Delicious.
Mm-hmm. I will try a little bit. I will have a half.
Yes, please. Yes.
So let's.
Okay, hold on. First taste. Test.
It's hot. It's hot.
Mm. But very nutty.
The chocolate should be thicker. Very naughty.
You can feel it nuttiness.
It's deep fried. Deep fried.
Yeah.
Mm.
Jesteśmy w marinie, która jest przepiękna o zachodzie słońca, a to jest barcelońskie molo, które wygląda bardzo, zobaczcie, jakie tu są tłumy ludzi. Wszędzie przepiękna architektura. Mówiłyśmy z Gabą, tamte jak gdyby kolumna Zygmunta, zaraz wam zrobię też zbliżenie. Widać w tle. Um, shall we go across, Gabi? What do you think? Cały czas jesteśmy jeszcze w tej zatoce i chcemy wam pokazać dla porównania miejsce, w którym byłyśmy wczoraj, czyli um, what was the name of the place? Three, one, one, eight, eight, three.
One eight eight three.
Um, ten um, bar na samym dachu i widać tylko parasolki, ale tam jest. Ale możecie zobaczyć, jaki jest e, fantastyczny klimat. Już taki właśnie wieczorny, zaszło słońce. Um, dużo ludzi siedzi sobie. A my chcemy iść na plażę w końcu. Zobaczyć, gdzie jest plaża. Są dobre i złe wieści. W końcu znalazłyśmy plażę. Okazało się, że była w zupełnie w innej stronie. I chcę wam pokazać um, niesamowitą e, z piasku, chciałam powiedzieć zamek, ale to nie zamek. Tutaj może coś przypomina, ale to jest gigantyczne smoczysko z żarem z gęby. Słyszycie, muzyka gra, ludzie grają w siatkę. Domyślam się, jak tutaj jest pewnie pięknie latem. I chyba po raz kolejny z Gabi zmieniliśmy zdanie i przyjedziemy tutaj jutro. You can see us, you can see the city, you can see the cathedral. No, you can't, no.
No. Very close.
Believe us, yes, believe is there.
<laughs> Is there?
And
Yeah.
byłyśmy dzisiaj bardzo grzecznymi dziewczynami. We were really good girls.
<laughs>
And uh, it's quarter to ten.
Oh.
It's time to go.
Feet up.
Relax, yes, and just enjoy. Maybe we can watch some T V. Some...
Oh, who has a card?
Hold on. Uh, dobranoc, do zobaczenia. Do jutra.
Pa.
Pa.